Witam wszystkich bardzo serdecznie. Oto drugi odcinek z Dofusa, jest ze mną po staremu Tracer.
Cześć, witajcie.
I mamy dzisiaj zamiar na szybko taki krótszy odcinek zrobić yy, pod tytułem Dungeon. Czyli będziemy po prostu przechodzić pierwszy dungeon tutaj w Dofusie, który, na który ten, yy, natykamy się. Myślę, że to nie będzie jakoś super wyczyn, ponieważ z tych e, achievementów, które dostaję, znaczy achievementy wymieniamy na expa, a z tego expa co dostaliśmy mamy aktualnie dwudzieste czwarte poziomy, więc no raczej to
To jest naprawdę jak na tą lokację bardzo dużo. Bardzo wysoko daje.
dokładnie z moich wcześniejszych doświadczeń ja tutaj normalnie przychodziłem na piętnastym poziomie i to się robiło zwykle w cztery w pięć osób, to dopiero była zabawa. No teraz to jest w sumie takie proste.
Na tym poziomie już powinniśmy po prostu zejść na dół do miasta i tam tak naprawdę zaczyna się cała rozgrywka, bo tu, tutaj to jest taka zabawa w piaskownicy.
Dokładnie tak. Więc co, Tracerku? Przechodzimy do sedna. Czyli wchodzimy do środka.
Wchodzimy do środka dungeonu, będziemy walczyć.
Początkowo ze słabymi przeciwnikami, potem będą coraz mocniejsi.
Tak, a później będzie rozgnieciemy w pył.
I tutaj w przeciwieństwie do zwykłych walk są dwa zadania, które nie będą takie proste w gruncie rzeczy.
To nie zawsze, ale raz nam się udało obydwa naraz zrobić. Naprawdę bardzo dużo expa leci. Opłaca się robić te zadania poboczne. To naprawdę potrafi pomóc. Kurczak cię bije.
Hmm. Nie. Niestety jest zadanie, żeby zabić dwa potwory w jednej rundzie. Znaczy każdy z nas. Znaczy postać, która ma rundę, musi zabić dwa potworki naraz. To nie jest takie proste, jak się wydaje. <clears throat>
Ja po prostu na takich potworkach jakoś tak.
No niestety to jest ta kolumna, która przeszkadza dość poważnie. No, widzę kluczyk, dostałeś kolejny.
Tak, żeby wejść do właśnie takiego dungeonu, potrzebujemy kluczyka specjalnego, który dostajemy tam w trakcie rozgrywki, może po prostu wypaść.
Dobra, ty... No z losowych potworów. Początkowo jak przechodzimy prolog, walczymy...
Dobra.
Seriously? Eee, tak, niefartownie się potoczyło.
Róża. Ja, ja się zajmę tą różą spokojnie.
No to tak. Początkowo, właśnie dokończymy się, jak przechodzimy prolog, musimy najpierw walczyć z... Jak to się nazywa, takim drewnianym...
Takim kukłą treningową.
O właśnie, wyjaśnij to z ust. Eee,
Nie tylko to.
nikt nie musi o tym wiedzieć. Eee, kukłą treningowym i potem mamy walkę z takim jakby potomkiem tego tutaj bossa, takim wilkiem i z niego dostajemy nasz pierwszy klucz.
O, ty naprawdę masz ogromny zasięg.
No, ale tylko po ten, w liniach prostych.
Aha. Tak to działa. Może lepiej ja tam stanę.
Nie, no dobra.
Tak, czyli szkielet ostatni.
Dobra. To nie można tej samej akcji.
W jednej rundzie. Okej.
Mam nadzieję, że w tym odcinku komentarz będzie nieco bardziej żywy i naturalny, bo po prostu wiadomo, początki bywają trudne. Mam nadzieję, że oswoimy się z...
Brak pomysłu i tak dalej.
Tak, mam nadzieję, że oswoimy się już z mówieniem do was.
Znaczy ogólnie powinno być dobrze.
A.
Tylko no niestety ten początek ma takie nudne, no, prezentacja gry i tak dalej, nie? No teraz ja. <laughs> Tego nie było.
No! Ty to masz łeb.
Strzeliłem, strzeliłem sobie właśnie blachę na ryj. <laughs>
<laughs>
Nie ogarnąłem.
Prawidłowo, powinieneś robić to częściej.
Facepalm. No dobra, ale przynajmniej drugi się uda zrobić.
A kto powiedział, że pozwolę na to? A ja już w sumie nawet nie da się tego
<laughs> No właśnie.
zrobić.
No to jest taki mój podstawowy atak, no nie ma się dziwić, że go używam dość często.
Mój podstawowy atak zużywa. No, to jest taki fajny misiu. Bardzo fajny. On przypomina mi misia z jakiegoś, z jakiejś bajki. Snoopy, co, coś takiego.
Mhm. Coś takiego było. Snoopy Dog, whatever. Dobra. Od największego levela, czyli od Badassa.
I musimy od razu bossa zabić.
No. Tak, pierwszego bossa trzeba uwalić.
Tak, wredny.
Wredny quest.
I nie powtarzać tego samego.
Na to nie mam zasięgu. Na to nie mam zasięgu. Na to też nie mam zasięgu.
W ogóle jest taki krótki.
Niestety, no mam postać, która walczy bardziej w zwarciu. Dobra, no to tankujemy. Oła. Zajmujemy trochę. O shit, siedem punktów ruchu.
Ała, ała, ała. Zostaw mnie.
O. Tak, temu panu podziękujemy.
Not bad.
I walniemy go tak.
Ogólnie po tym, po tym dungeonie planujemy już zejść tam na dół. Mam nadzieję, że będzie więcej się działo.
Znaczy po dungeonie, teraz coś się nie mylę, to zostanie nam jeszcze chyba jeden quest na dokończenie tego seciku, co teraz ja mam założony.
Tak, jeszcze...
Tą pelerynkę taką czarno-białą.
Ja właśnie zawsze zapominam zmieniać sobie ekwipunek.
No ja mam ustawione takie fajne seciki.
No, będę musiał to ogarnąć.
Won od niego, brudna małpo. Czyżby szkiełko?
Próby wyziewem ze swoich ust po prostu odpycha go
Jednak nie, czekaj teraz. czternaście, czternaście, albo szkielet, albo go świniak. <clears throat> Myślę, że szkielet był bliżej.
na pochybel.
Go nie strzelę. I jeps. A się rozbił. Aż się dziwne, aż dziwne, że się nie połamał. <laughs> To było piękne. <laughs> Jak cię odrzucił.
No, to by była dobra kontra. Na szkielet.
<laughs> Jak cię odrzucił.
Nazywa bycie odrzuconym.
Zrobimy tak i zrobimy tak. Mam nadzieję, że nie, nie schrzanię nic.
No nie, bo musisz zabić, żeby sfailować.
Dobra. No myślałem właśnie, że zabiję tego małego, tę żółtą larwę. Ale jednak się nie udało. Za słaby damage mam. No skill, którego używam, to niestety bazuje na ogniu, a moja siła bazuje na ś...
Tak więc tak, tak jak widać w sumie mamy bardzo... O, proszę, dwudziesty szósty poziom od razu.
Dokładnie.
Po prostu mamy tak wysoki, tak wysokie poziomy, że ten, że
Jeszcze tutaj tracerze. Jeszcze achievementy.
ta instancja nie jest jakaś super, nie, nie jest w ogóle dla nas wymagająca rzeczy.
Prawie dwudziesty siódmy. Y, to jeszcze może jedno na szybko sobie zrobi.
Teraz robimy.
Co ty na to?
Pasuje. A.
dziesięć punktów.
Kliknąć taki magiczny guziczek, niczym Indiana Jones.
Hm. Kat. Dobra, nie pamiętam, którego skilla powinienem maksować.
Albo jeden żółty magiczny guziczek J J Jokera.
Wspomnienie. Jesteś już w środku, czy chodzisz?
Tak, już jestem w środku. Chodź.
Nie poczeka na mnie.
Proszę.
Wiecie, zły kochanek.
Ja oczyszczam ci drogę.
<laughs> Tak.
Żeby ci się cokolwiek stało.
<laughs> Osłaniasz mi plecy. Nie wiem, że to ja mam pozytanka.
Widzisz, dlaczego kobiety puszcza się przodem w drzwiach, żeby patrzeć się na dół ich pleców.
Od najmniejszego poziomu. Czyli komar pierwszy.
Nie, nie więcej.
Jump.
Mam nadzieję, że zajmie się komarem.
Leć, Kamil, leć.
Weź tam go przygnieść laczkiem.
Nie wiem, czy to był laczek, ale chyba poskutkowało. O, mam jakąś nowy, nową umiejętność.
Najmniejszy poziom teraz kto jest? Aha, teraz pajączek.
Taka sobie. Nic specjalnego. Taki
Pajączek, a potem ten mini ptak.
damage.
Hmm, to działa. O, to jest fajne.
Mam otworzyłem.
E, dobra, to zrobimy tak. Ciebie zabijemy w ten sposób. Hmm. Jak mogę, jak mogę tego małego gnoma zabić?
Co tak tam bijesz?
Tego ptaka. Hmm.
Tofu.
No nie mam jak.
No chyba uda nam się zrobić obydwie zadania.
No uda się, uda się. Są akurat prostsze. Może po tej grupce będę miał poziom.
A może nie?
A może ty?
Pani.
Hmm.
Statua i <clears throat>
Aha, i zabić czym prędzej.
zabić w ciągu pięciu tur od uderzenia. W ogóle ten twój atak wyglądał jak ta papieska czapka taka.
To jest... <laughs> Nie, kiedyś pamiętam, że ten skill akurat... Um, jak to się nazywa? Ten skill zamiast właśnie takiej wysuwającej się ostrzy, jakby to powiedzieć, puszczał taki ogień, który leciał. To naprawdę sporo biło. Hmm. Ciebie zabijemy. Tak. I ciebie zabijemy tak. Albo nagrobki. Zresztą w sumie to tak trochę przypomina mi nagrobki bardziej niż czapkę papieską. Już nie wiem, co tobie się kojarzy.
Ja akurat to kojarzę z czapką papieską, bo on ma takie ten. Jeszcze widziałem tak, taką fajną przeróbkę w internecie, gdzie ta czapka papieska, do niej były włożone jakby frytki.
Wiem.
To wyglądało jak pojemniczek na frytki z McDonalda.
What?
Jeżeli nie zapomnę, to wrzucę do opisu dla zainteresowanych, których nie ma, bo nikt nas nie ogląda.
I poziom kolejny. Dobra, jedę do góry po staremu.
Nie rozdrabniaj.
Blitzkrieg i...
Szkielecika musisz...
No i muszę go na raz utłuc, to jest najgorsze. Jak, jak atakujemy, to musimy to na raz utłuc, wiesz o tym, Tracerze?
Słucham, słucham?
Jak atakujesz, musisz zabić od razu.
Tak, wiem, wiem. To z tym nie mam problemu, to nie.
No nie wiem, czy ja owieczkę dam radę.
Ups.
Słyszałem, że nie masz problemów.
Oj, czepiasz się, wiesz? To naprawdę niemiły jesteś.
Hmm, co ja mogę zrobić, żeby on ode mnie odszedł? Mogę zrobić tak.
Umrzeć.
Dobra. No niestety.
A.
Nie miałem jak.
To, to twoja wina.
No to ty zwaliłeś. <laughs> Co na mnie zwalasz?
Ja zawsze na ciebie zwalam.
Nie chcę ci przypominać, ale daj mi wisisz hamburgera. <laughs>
<laughs>
Niech widzowie się dowiedzą.
Może kiedyś.
Nie. Dobra.
Masz kot.
No.
Oto twój hamburger. Nie zgadnę, popchniesz go.
Nie. Nie wyszło. Dobra, czekaj, tu muszę wałówkę zażyć. Aha, mam tylko jedną potkę.
Ja może teraz będę miał taką fajną czapeczkę.
No nic, damy radę.
Taką jak typowy Polak ma nad, nad jeziorem.
Wchodzisz?
<laughs> Wchodzę.
Mm. No dogramy w karty. Kogo ostatniego?
Ech.
Mam nadzieję, że nie wilka. Szkieleta, no dobra, da się przeżyć. Aha, i mamy zabić dwóch na raz.
Ludzi szkieleci.
No to dwóch na raz odpada.
Ale za to ten biały pan dostanie taki wycisk, że ja sobie będę bił świniaka. Będę już przygotowywał hamburgera, będzie mięsko.
O, zasmucił się.
To co, to trzeba?
<laughs> Musiałem. Co by można tutaj teraz było zrobić? Hmm. Zrobię tak.
No, dlaczego to zrobiłeś?
Żeby zrobić teraz tak.
Jaki jesteś wolno myślący, wiesz? Smutne, ale prawdziwe.
Mówiłeś coś? Wszystko zaplanowane.
Wolno... Ja dalej upieram się przy tym. O, ale fajny skill.
Co to było?
Takie wróżki leciały wokół i nagle wszystko wybuchło.
Aż mi się przypomniał nasz mecz do, mecz Doty. Leć, Adaś, leć.
<laughs> Jeżeli ktoś gra w Dotę, to chodziło o postać Tini, który potrafi rzucać losowym przedmiotem, to znaczy minionem albo sojusznikiem przeciwnika.
Dobra. Nie, to było jak graliśmy na tym...
Oznaczony...
E, randomowych skillach.
Jak, jak? No tak, ale ogólnie to jest skill od Tiniego właśnie.
Dostałem tego świetlika. Tak, Tiniego.
Bardzo śmiesznie można sobie trollować swoich kolegów. Polecam do trollowania.
Czekaj, co bym mógł zrobić?
Hmm.
Myśl, myśl, Adaś. Dobra, nie wieśniakuj, ty tylko uderz tego szkielecika. Zabijesz go i tak, tak. Ja dobiję tego Snoopy'ego.
Szkieleci musi być ostatni.
Prawda? Umiem czytać po grecku.
No po hiszpańsku też nie. <laughs> Ale się udało. Hmm.
W międzyczasie sobie podpisuję trochę.
Nie wnikam.
Podpisuję trochę sobie postać.
<laughs> Pimp my postać. <laughs> No i wyjściem z dungeona zasadniczo możemy zakończyć.
Tu jesteś siebie.
Tak jak obiecane.
Tak, chcieliśmy wam tylko pokazać, jak wyglądają te dungeony. Jak widać, na dwudziestych levelach nie jest to jakieś trudne.
No niestety.
Ale warto tutaj posiedzieć trochę dłużej, żeby zdobyć jednak te przedmioty oraz pieniądze, które w późniejszych etapach gry się przydają.
Ewentualnie... Ewentualnie na wcześniejszym poziomie tutaj podejść, bo naprawdę exp jest zacny. Też te achievementy dają duży boost do expa.
No, zacnie jest.
Sami widzieliście.
Tak, tylko trzeba w specjalny sposób y, pchać y, linię questową, żeby tutaj dojść, bo tutaj ogólnie najlepiej przyjść, jak się ma questa na to.
Znaczy nie, sam quest daje, daje wam możliwość pozyskania czapeczki, takie jak właśnie mam założoną. A ogólnie rzecz biorąc, yy, nie trzeba mieć questa, żeby dostać te achievementy. <laughs> Serio?
<laughs> Czemu nie?
O Jezu, co za troll. Dobra, nieważne. Yy,
To chyba będziemy już się z wami żegnać. Mam nadzieję, że się odcinek podobał.
tak, na, te, na temat dungeonu chyba powiedzieliśmy wszystko, co mogliśmy.
Tak, mam wrażenie, że odcinek wyszedł już trochę luźniejszy, z żywszym komentarzem. Poprzedni. No i co? Komentujcie, łapkujcie, subskrybujcie.
A my się z wami żegnamy.
Na ra- Cześć, na razie.
Cześć!